Z Xi Jinpingiem. Ogłoszono tak wielki sukces, nie będzie, będzie, przepraszam, ruch bezwizowy dla Polaków. Będziemy mogli sobie wyjechać na 15 dni do Chin, zwiększenie eksportu drobiu. Pytanie, czy to rzeczywiście są jakieś wielkie sukcesy, czy może chodziło o coś innego, czy może był jakiś ukryty cel i jaki on mógł być, czy chodziło tylko o takie no, pozornie przyjemne sprawy?
Więc ukryty cel jest zawsze. Ja mam wrażenie, że w jakiś sposób prezydent Duda, przepraszam, został wysłany po to, żeby zakulisowo już poza tym oficjalnym protokołem dyskutować, negocjować sytuację na Ukrainie, to znaczy w jaki sposób doprowadzić do sytuacji, w której wojna zostanie zakończona, a żadna ze stron nie utraci twarzy w wyniku tego końca działań wojennych. To jest bardzo poważny problem, dlatego że dla obu stron, dla Rosji, która utraci prestiż w wypadku jakiejś przegranej, i dla kolektywnego Zachodu, który również utraci, zwłaszcza że w tej chwili zbliżają się w Stanach Zjednoczonych wybory prezydenckie i to jest moment, w którym pan powiedział, że zaraz będziemy mówić o Hamasie, to jest moment, w którym i Chiny, i państwa arabskie, czy też ukryte struktury władzy geopolitycznej wśród państw arabskich zrzucą Amerykanom na głowę kompletnie wszystko, co tylko się da. Natomiast jeśli chodzi o oficjalne wyniki, no to jest rzeczywiście 15 dni, to jest świetny termin, świetny okres, żeby do Chin pojechać, zwiedzić, co jest do zwiedzenia, czyli Wielki Mur, Xi'an, czyli tą armię pierwszego cesarza i jeszcze kilka innych rzeczy. Natomiast dziwne jest, że nie zostało to zrealizowane przed wyborami do Europarlamentu, bo tu ewidentnie jest taka prawidłowość, że te państwa autorytarne, one w jakiś sposób są, chociażby w kwestiach obyczajowo-kulturowych, bardziej po stronie prawicy na kolektywnym Zachodzie, między innymi w Polsce, więc taki dodatkowy, że tak powiem, prestiż nadany właśnie przez wizytę prezydenta Dudy dałby dodatkowe punkty właśnie w czasie wyborów. Zastanawiające jest właśnie, dlaczego to nie nastąpiło miesiąc temu, ale to jest jedno. Po drugie, rzeczywiście Polska została obsłużona, ugoszczona po królewsku niemalże 9 minut trwał cały segment na drugim miejscu w tym głównym wydaniu wiadomości, więc wizycie nadano dużą rangę. Nie aż tak dużą jak wizycie Putina w Korei Północnej niedawno była w ubiegłym tygodniu, więc tam to był, że tak powiem, teatr na pełnym rozpędzie. To do tego stopnia, że jak Putin był wieziony z lotniska, to wszędzie na tych szosach, czy, nie wiem, czy można je nazwać autostradami, wszędzie były jego portrety, więc to wyglądało komicznie. Znaczy komicznie w tym sensie, że przesadzili, ale oczywiście przesadzili w pozytywnym sensie, więc no, te wizyty, czy prezydenta Dudy w Chinach, czy właśnie Putina w Korei Południowej mają ten wydźwięk, że właśnie pokazują rangę kontaktów. Co Chiny chcieli przekazać, co Chiny chciały przekazać, dając taką rangę wizycie Dudy, trudno powiedzieć. Nie wierzę w oficjalne wyjaśnienia. To znaczy są oczywiście ustalenia dotyczące handlu, dotyczące właśnie tej wymiany przyjazdów bezwizowych dla Polaków. To jest jednostronne ustalenia. Chińczycy nadal muszą mieć wizę Schengen, żeby wjechać na teren Polski. Także nie dało się to zrobić na drodze wzajemnościowej przez właśnie istnienie strefy. Co oni chcą przez to osiągnąć? Nie wiem.
Okej. Jeszcze tutaj dopytam. Pan powiedział, że także Chiny raczej się utożsamiają, czy jakoś wspierają konserwatywną część w Europie Zachodniej. Tak się zastanawiam, bo TikTok jest chiński, jeśli się nie mylę. Jest to dosyć głośna afera była, że są usuwane treści, które atakują LGBT i ten nazwijmy to tak ładnie, progresywną wizję świata. Ale z kolei w Chinach na przykład tego typu treści podobnież są jednak właśnie, no nie są zakazywane, tak, że właśnie jest tak, że jakby Chiny jednak wspierają bardziej tę lewicową stronę, wydawałoby się, sporu współczesnego niż prawicową, więc tutaj chciałbym dopytać o to, jak to jest, bo no właśnie zastanawiam.
To ja muszę wyjaśnić, jak ja to widzę. Bardzo przepraszam, ale nie mogę wprost odpowiedzieć na pytanie, dlatego że w pytaniu są ukryte pewne tezy, które ja uważam za niewłaściwie opisujące stan rzeczy. Bardzo przepraszam za kontestowanie pana opinii, zdania.
Proszę bardzo.
Natomiast już przechodząc do rzeczy. Tak, TikTok, czy też algorytm podpowiadający kolejne treści w TikToku, jest to niezwykle groźny narkotyk, uzależniający w sposób błyskawiczny i cały ten algorytm został skonstruowany właśnie po to, żeby uzależniać, żeby utrzymać oglądającego jak najdłużej przed ekranem, żeby oglądał, oglądał, oglądał. Uzależnienie następuje natychmiast. Tu precyzuję, jak ktoś chciałby się wgłębić. Przez poszukiwanie, pojawianie się kolejnych treści, które nas interesują, a ten algorytm właśnie błyskawicznie wykrywa, co nas najbardziej interesuje. Aktywują się nasze szlaki dopaminergiczne, czyli struktury mózgu, które odpowiadają za produkcję dopaminy, czyli hormonu nagrody. Z tego właśnie wynika uzależnienie, czy od mediów społecznościowych, czy od używek chemicznych, czy jakichkolwiek innych. Więc w państwach, będę używał tego terminu kolektywnego Zachodu, czyli w państwach cywilizacji zachodniej, niech tak będzie.
To, co najbardziej uzależnia, to są oczywiście treści powiązane z seksualnością, treści jakieś pokazujące jakieś coś, co przyciąga uwagę. No, to zaczynam się plątać gramatycznie tak naprawdę, no bo o czym innym, cóż innego uzależnia. Natomiast i co do tego, jakie segmenty, jakie typy treści konkretnie są cenzurowane, próbowałem się dowiedzieć i nawet zaproponować różnym osobom, żeby wykryć, co dzieje się rzeczywiście w Chinach. I nie jestem w stanie podać i nikt nie jest w stanie podać żadnych miarodajnych źródeł, które by pokazywały, jak to wygląda od strony Chińczyka, dlatego że to trzeba uzyskać dostęp do kont czy chińskich dzieci, czy chińskich dorosłych i kątem oka, prawda, nagrywać, co im tam się pojawia po ustandaryzowaniu oczywiście zapytań i jakichś tam początkowych treści. Nie wiadomo. Z całą pewnością, skoro Chińczycy rozumieją i tutaj na Zachodzie, czy rząd Francji, Ministerstwo Edukacji Narodowej francuskie w ubiegłym roku wprowadziło obostrzenia na TikToka i inne media społecznościowe, wszyscy rozumieją, że używanie TikToka jest bardzo niebezpieczne i ja tak uważam, jest to szalenie niebezpieczne i w mniejszym lub większym stopniu jest to ograniczane. No ja na Tajwanie tutaj widzę, jak nauczyciele czy matki dają dzieciakom telefon do zabawy, to w miarę wolnego czasu i nastroju podchodzę i mówię, na czym to polega i lepiej, żeby jednak tego nie robiły. Natomiast no niestety jest to plaga, mówiąc o dzieciach, dlatego że matka albo nauczyciel daje, żeby się dziecko zamknęło i przestało latać w tą i w tamtą stronę. To bardzo negatywne zjawisko. Natomiast no, jeśli odpowiadając wprost już na to pytanie, nie ma... Nikt mi nie przedstawił, ja sam próbowałem znaleźć parę miesięcy temu i nie znalazłem żadnych miarodajnych danych, które by pokazywały rzeczywiście, co tam się dzieje.
Dobrze, więc ten temat zamykamy i teraz przenosimy się na Bliski Wschód. Netanyahu, Izrael, Hamas. W Gazie tak naprawdę jeszcze konflikt trwa. Tutaj się mówi jeszcze o inwazji na Liban. Pytanie, czy Netanyahu może faktycznie te swoje cele deklarowane osiągnąć, bo tak z przekazów medialnych wynika, że no nie do końca tak naprawdę.
Dobrze, to ja tutaj też takie votum separatum pozwolę sobie zaanonsować. Zło musi mieć twarz. W każdej propagandzie czy w większości narracji jest tak, że ci, których chcemy potępić albo ustawić w jakiejś pozycji moralnej niesłuszności, czyli w takim stanie, w którym dozwolone czy usprawiedliwione są jakieś środki zaradcze albo przeciwdziałanie, albo wypowiedzenie wojny, Zawsze to musi być twarz. Natomiast kiedy mówimy Netanyahu, nadajemy twarz tym wszystkim rzeczom, które robią mieszkańcy Izraela, czy też armia Izraela, IDF. Natomiast muszę tutaj, tak jak mówiliśmy to, rozmawialiśmy 2 tygodnie temu, muszę wyjaśnić logikę tego, co miało miejsce. W październiku, 7 października 2023 nastąpił atak Hamasu na Izrael. Zginęło 1400 osób, kobiet, dzieci i generalnie cywilów. Armia izraelska i czy też rząd, nie, nawet gdyby to nie był Netanyahu, jeżeli byłby to ktokolwiek inny, ta decyzja zostałaby podjęta, dlatego że dotyczy przetrwania państwa Izrael. Izrael zawsze reagował w takich sytuacjach i zawsze przereagowywał, to znaczy to się fachowo nazywa kontrola eskalacyjna, czyli Izrael decydował, jaki rodzaj eskalacji, jaki rodzaj odwetu zostanie zrealizowany i zawsze to był odwet kilkukrotnie silniejszy niż normalna, znaczy jak można mówić o normalnej logice wojny, no <laughs> chyba można, niż normalna logika wojny by nakazywała. I taka eskalacja, czyli użycie nadmiernej siły, niewspółmiernej siły, zawsze skutkowała, dlatego że odstraszała. To jest wiele przykładów, już nie chcę opowiadać. Zaprosiłbym tutaj do książki, którą za chwilę, dosłownie za 2 tygodnie skończę pisać na temat właśnie logiki konfliktów na Bliskim Wschodzie i przyszłości Izraela. Zapraszam tu w swoim własnym imieniu do przedsprzedaży. Natomiast na czym to polega? Reakcja Izraela. Izrael zdecydował, specjalnie mówię, że nie Netanyahu zdecydował, tylko Izrael zdecydował, że strefę Gazy trzeba zlikwidować. Z punktu widzenia Izraela jest to gniazdo szerszeni, z którym zawsze jest kłopot. Obie strony na skutek ataku Hamasu z października, obie strony, czyli Hamas i Izrael, sprawiły, że rozwiązanie tak zwane dwupaństwowe, czyli stworzenie państwa palestyńskiego stało się kompletnie już zupełnie niemożliwe. Wcześniej było także niemożliwe z bardzo wielu względów. Ktokolwiek mówił o rozwiązaniu dwupaństwowym, po prostu nie rozumiał sytuacji, nie rozumiał tego, co dzieje się na Bliskim Wschodzie. Natomiast teraz w tej sytuacji, w której Izrael zdecydował się na, czy to nazwać czystkę etniczną, czy to wyrugowanie wszystkich Palestyńczyków ze strefy Gazy, realizuje to i musi to zrealizować, dlatego że musi zlikwidować problem palestyński polegający na tym, że zawsze strefa Gazy będzie siedliskiem Hamasu i zawsze będzie siedliskiem ekstremistów, którzy chcą doprowadzić do zniszczenia państwa Izrael. Właśnie ta ideologia, czy też aspiracja zniszczenia państwa Izrael, czyli stworzenia Palestyny od rzeki do morza, to jest hasło używane przez obie strony zresztą, tak nieco humorystycznie, musimy o tym pamiętać.